PSL jest uważany za partię obrotową, dlatego że jest partią obrotową i wiele już obrotów w swojej długoletniej karierze wykonał. No przypomnę, że byliście w koalicji z komunistami, z postkomunistami, byliście w koalicji z Platformą, teraz jesteście z Platformą i z Lewicą.
Czy byliśmy kiedyś z PiS-em?
Z PiS-em rzeczywiście nie byliście, tak? No być może zakres obrotów jest jakoś ograniczony, natomiast opinia partii obrotowej jednak z czegoś się wzięła, tak?
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. To jest
Więc jeszcze zobaczymy. Jeszcze zobaczymy. Jestem ciekaw, co pan będzie mówił, jak się
stereotyp, który się niestety, to jest stereotyp, który się za nami ciągnie.
to jednak ziści, ale rzeczywiście zgodzę się tutaj z panem, że jest to takie po raz kolejny ogłaszanie zaręczyn bez pytania panny młodej o zdanie, bo i my po raz kolejny pojawiamy się w tym kontekście, chociaż PiS nic z nami nie ustalił, myśmy się na nic z PiS-em nie umawiali. Jeśli oczywiście PiS jest gotowy prowadzić politykę w sposób totalnie odwrotny niż to, co robił przez 8 lat swoich rządów, to może mamy o czym rozmawiać, no ale jeśli chce kontynuować to, co robił przez 8 ostatnich lat, no to nie bardzo mamy o czym rozmawiać, bo my chcemy czegoś no, dokładnie przeciwnego niż chciał PiS.